I koleś normalnie, koleś już, już po prostu ledwo zipie na tej ziemi, a Batman
Jest trochę zabawna, ironiczna, bywa i smutna, gdy zorientujemy się, że przecież to o nas. Najnowsza sztuka bogatyńskiej młodzieży zaskakuje. Całość powstała pod okiem Beaty Rozborskiej.
Chcieli właśnie coś bardzo indywidualnego, no nie razem zrobić. I czasami tak robimy właśnie, jak już ktoś tam się doprasza, no ja tu chcę <laughs> no spróbować też, bo to jest, we dwie osoby to na pewno jest trudniej i dla nich nie, i nie mogą się tam gdzieś ukryć za bardzo, i więc są tak na pierwszym planie obydwoje, nie? Więc muszą się bardzo pilnować.
i pakuje w niego swoje super pociski.
Tytuł sztuki to Piaskownica, a na scenie gra dwóch aktorów, Paulina i Paweł.
Jest to mała dziewczynka, e, która bardzo lubi się bawić lalkami.
Druga postać to chłopiec.
To jest po prostu mały chłopiec, który ma różne zainteresowania. Najbardziej to chyba lubi Batmana, jak widać zresztą. I bawić się swoimi zabawkami, szybkimi samochodami. No i nie daje sobie <clears throat> łatwo zajść za skórę, ceni sobie swoją przestrzeń i swoją piaskownicę. No i tutaj przychodzi taka Miłka, która tą przestrzeń trochę mu jakby zaburzyła. No i próbuje sobie z tym jakoś poradzić na swoje sposoby, w sumie jedyne jakie zna. No i coś tam się między nimi dzieje.
Sztuka jest ciekawa i zaskakująca.
Naprawdę to o nas, o nasze, właściwie o naszych relacjach, takich damsko-męskich, a już tak od początku gdzieś tam właśnie w piaskownicy się rodzących. No, nie? No i tak no, cała puenta to tak chyba, czy, czy wychodzimy z tej piaskownicy, <laughs> czy niektórzy zostają. Nie, po prostu jak się też e, takie uczucia gdzieś tam rodzą.
Pokazujemy relacje między chłopakiem a dziewczyną w różnych kategoriach wiekowych. Każda scena tak naprawdę daje nam, jesteśmy coraz starszymi osobami i pokazuje, jak to wygląda między problemami też międzyludzkimi.
Pomysł na to przedstawienie pojawił się już w listopadzie, ale intensywne próby to ostatnich kilka tygodni. Finał zobaczymy już w czwartek, szóstego czerwca o godzinie siedemnastej w Bogatyńskim Ośrodku Kultury. To sztuka dla trochę starszych dzieci i bez ograniczeń wiekowych.